Spotkania z Tarotem. Dzień dobry. Witajcie moje drogie byki. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na sierpień 2023 roku. Jakie energie będą Wam towarzyszyły z tego rozkładu, który już tutaj jest widoczny, opowiem. Później będą też dodatkowe karty z drugiej talii, oddzielnie miłość, uczucia, relacje, związki, rodzina, finanse i praca. I będzie przesłanie anielskie, czyli rada, wskazówka, podpowiedź na sierpień dla Was. Zaczynacie w energii karty Sprawiedliwości, karta dużych arkan, która też Was prowadzi przez cały miesiąc. Sprawiedliwość, czyli bardzo zimny, może być krytyczny osąd na przykład, tak? Wasza osoba może być poddana ocenie, krytyce. Mogą niektóre osoby mieć sprawy sądowe albo nawet i rozwodowe. Niektórzy mogą rozwiązywać umowę o pracę. Niektórzy mogą być postawieni w takim bardzo mocno krytycznym świetle. Tutaj jest do tego trójka mieczy, która pokazuje zdrady, problemy. Jeżeli byśmy mówili o sprawach uczuciowo-związkowych i tak dalej, to w sprawiedliwości widzimy rozstania właśnie. I co za tym idzie, te sprawy urzędowe, tak powiem. Niektóre osoby mogą mieć również na przykład jakiegoś rodzaju kontrolę. Kontrolę od instytucji, które są związane z rozliczeniami, z pieniędzmi, bo Karta Sprawiedliwości też pokazuje takie bardzo konkretne rozliczenie się, spłacenie długów albo spłacenie jakichś zobowiązań, prawda? Że ona jest tutaj pokazana z trójką mieczy, więc to nie jest zbyt mocno przyjemna energia i nie można tutaj mówić o tym, że to na początku przynajmniej miesiąca jest dla Was jakąś taką nadzieją na właśnie powiedzmy uczciwą ocenę, tylko ta ocena powiedzmy lub sprawa jakaś wypada niekoniecznie na Waszą korzyść albo jest związana u Was z dużym problemem, na przykład emocjonalnym, bo trójka mieczy to jest złamane serce, więc zdrada, prawda? Więc rozstanie z powodu zdrady na przykład, albo właśnie jakieś problemy w kwestiach urzędowych, papierologia i tym podobne rzeczy. Tutaj karta Sprawiedliwości nakłania nas, żeby kierować się jednak uczciwością, żeby zatrzymać emocje na wodzy, żeby dochodziła do głosu tylko logika i fakty, prawda? Więc jeżeli masz jakiekolwiek sprawy urzędowe, tym podobne, musisz się do nich bardzo dokładnie przygotować. Jeżeli może to być związane też z taką pracą wymagającą bardzo ścisłego, policzalnego <laughs> myślenia też, tak? Każdy drobiażdżek w karcie sprawiedliwości jest ważny i do wszystkiego trzeba się odnieść w terminie, z pełną powagą i tak dalej, bo karta sprawiedliwości mówi, że tutaj będziesz ze wszystkiego rozliczony. A na przestrodze jest pokazany giermek kielichów, więc nie możesz na to patrzeć jakoś tak życzeniowo. Tutaj <clears throat> nie pomoże domyślanie się. Tutaj nie będzie na Twoją korzyść, jeżeli stwierdzisz, a może się jakoś ułoży, bo to nie jest tak pokazane. Nie jest tak pokazane. Wasz punkt widzenia to jest karta Księżyca. W Księżycu widzimy obawę, widzimy niepewność, może jakiś lęk. Możemy też widzieć sytuacje związane z naszymi finansami na przykład lub relacjami. Zupełnie inaczej niż one w rzeczywistości czy w czasie późniejszym się okażą, prawda? Na podstawie mamy pokazaną dwójkę kielichów i kartę cesarzowej, więc tutaj dla wielu osób mogą być kwestie związane właśnie z rozstaniami. Dwójka pucharów może pokazywać albo po prostu związek, miłość, relację, stałą raczej, tak? Albo może pokazywać współpracę na przykład z bardzo bliską osobą, taką partnerską, na przykład mąż z żoną, czy coś takiego, prawda? Takie mamy rzeczy pokazane tutaj. Połowa miesiąca pokazany król buław to jest zakańczanie działania, które są skuteczne. Może być pokazana osoba lew, strzelec albo baran. Wydaje się, że to dotyczy Waszych finansów. Taka osoba może mieć na to wpływ bardzo, albo od niej uzależniacie lub z nią współpracujecie w jakichś kwestiach. Z zewnątrz macie pokazanego rycerza kielichów. Więc rycerz kielichów może być rakiem, rybą albo skorpionem, może być kochankiem, może być przyjacielem, z którym macie taki kontakt bliski, emocjonalny, ale tu jest pokazane kłamstwo raczej, jeżeli byśmy mówili o emocjach, to tu jest pokazana jakaś osoba, która nie jest z wami szczera, która przed wami coś ukrywa, prawda? Tak, no więc ten początek miesiąca może być, że tak powiem, dla osób spod waszego znaku wymagający. Ta karta sprawiedliwości i księżyca, więc tutaj widzimy karty, jakie mamy z dużych arkan. Dwie karty mamy sprawiedliwość i księżyc. Nierealna w księżycu ocena w sprawiedliwości, zupełnie mylna, zupełnie nie taka, jak myśleliście, więc dlatego o tym tyle mówię, żeby właśnie na takie rzeczy zwracać uwagę.
Koniec miesiąca natomiast już jest troszkę lepiej w tej sytuacji, może lepiej, ja nie wiem tego, ale widzimy asa monet, który daje nam jakieś nowe perspektywy, zwłaszcza finansowe, zwłaszcza związane z budowaniem jakiejś stabilizacji materialnej lub jakimiś nowymi formami zarabiania lub zmianami w Waszych sytuacjach materialnych, w przedsięwzięciach, w inwestycjach na przykład, w nowych źródłach dochodu. Tu jest jakaś, czy w ogóle w dochodach zmiana pokazana. Może trzeba coś nowego wprowadzić, właśnie jakieś zmiany, żeby coś ulepszyć, albo na przykład z niektórymi osobami się rozstać, bo może być to nowa droga pokazana, jakaś nowa forma może też być zdobywania pieniędzy. Ona tutaj jest pokazana razem z piątką mieczy, gdzie piątka mieczy mówi, że właściwie stawiam na siebie, zaczynam dbać o swoje finanse w jakiś nowy sposób albo wprowadzam, tak jak powiedziałam, zmiany. No i nie dbam o to, co zostawiam za sobą, więc to jest taka trochę piątka karta, kiedy robię coś, można powiedzieć, po trupach do celu, tak? No ale powiedzmy, że tutaj jakieś nowe perspektywy korzystne są przed Wami pokazane. W Waszych nadziejach i obawach również jest as buław, czyli działanie w nową stronę, zupełnie nowy kierunek i może jakaś skuteczność, ale pamiętajmy, że as buław to jest ta iskra, zapalnik, który nadaje impet moim, tak, tutaj wprawiam coś w ruch, działam, chociaż może te okoliczności tutaj nie są aż tak przyjemne, a w asie monet właśnie szukam i sam początek tej stabilizacji. Zobaczmy, kochani, co się pokaże z drugiej talii, jakbyśmy chcieli popatrzeć oddzielnie, na przykład teraz na początek miłość, uczucia, relacje i związki dla osób spod waszego znaku, spod znaku byka. Dla byka miłość, uczucia, relacje, związki, sierpień 2023 roku. Sierpień. I byk, miłość. Mamy szóstkę mieczy, pierwsza karta i siódemka buław. Szóstka mieczy pokazuje nam odejście od jakiejś relacji. No, z początkiem miesiąca ta sprawiedliwość, która tutaj była właśnie z trójką mieczy również, bo trójka mieczy nam pokazuje właśnie układy różnego rodzaju, gdzie Nas boli serce przez to, że nie jesteśmy tą jedyną osobą na przykład w życiu drugiej osoby. Chcielibyśmy być w dwójkę, a jesteśmy w trójkę, powiedzmy. No, więc tutaj z drugiej talii mamy pokazaną tą szóstkę mieczy, zostawienie przeszłości za sobą, zostawienie bolesnych wspomnień, emocji za sobą, myśli, otwarcie sobie nowej drogi, wyciągnięcie wniosków z doświadczeń, no i raczej tutaj podejmuję taką decyzję, realizuję ją, a tym bardziej ją realizuję, bo mam jeszcze bardziej dalej siódemkę buław, więc pojedynczo raczej działam w nowym kierunku i coś otwieram przed sobą, zaczynam, tak? Nie wiem jeszcze, jak mi pójdzie, ale najważniejsza jest ta odwaga, żeby coś zacząć, żeby coś zmienić, żeby coś zapoczątkować, tak? To jest najważniejsza tutaj energia pokazana. To co w rodzinie? W takim razie rodzina sierpień i byki. W rodzinie mamy dwójkę mieczy i dziesiątka kielichów. No tak, zależy jakie macie sprawy w rodzinie, bo jeżeli ktoś ma jakieś rodzinne interesy, no to może ta dwójka mieczy mu pokazywać zawarcie jakiejś ugody, zawarcie jakiegoś umowy może, porozumienia, pokój. Trzeba ochłonąć, coś takiego jest w dwójce mieczy, chcę ochłonąć, muszę się skupić na tym, co jest dla mnie najważniejsze i podjąć decyzję w oparciu o logikę znowu. Więc mogę się wycofywać z jakichś emocji, uczuć, z aktywności. Chcę się pokierować tym, co jest kluczowe, nad czym się trzeba skupić, nad czymś się trzeba skupić. Więc może być też w dwójce mieczy pokazane, że ja muszę się zastanowić i coś wybrać, prawda? Na coś się zdecydować muszę. No ale osiągam jakiś tutaj pokój, ugodę, coś takiego. To dotyczy bardzo bliskich osób, całej mojej rodziny właśnie, dziesiątka kielichów, czyli tutaj wszyscy są w to zamieszani. Oczywiście zapraszam Was, moi kochani, do czytań indywidualnych, jeżeli ktoś ma takie życzenia, potrzeby. Patrzymy teraz te finanse. Jak się mają finanse u byka w sierpniu? Finanse. Giermek kielichów jest i piątka mieczy.
Giermek kielichów to była ta karta, która tutaj była na wyzwaniu. Więc jeżeli chodzi o sprawy finansowe, nie ulegaj zbytnio złudzeniom. Jakaś okazja do czegoś może się okazać fałszywa. Może się okazać, że to jest Twoje życzenie, a nie prawdziwa szansa na coś. Giermek kielichów jest bardzo przelotnym zachwytem nad jakąś sytuacją. Może być to bardzo przyjemne w odbiorze, ale to jest nietrwałe. I razem jest to pokazane z piątką mieczy, więc nie rób niczego, tak jak już wcześniej mówiłam, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, za wszelką cenę, pod wpływem jakiejś chwilowej emocji, która Cię zachwyci, powiedzmy, tak? Piątka mieczy pokazuje też na sprawach finansowych, żeby nie robić niczego kosztem jakby krzywdy innej osoby albo w taki sposób nieuczciwy w stosunku do otoczenia czy do kogoś innego. Piątka pokazuje, że nie za wszelką cenę i nie daj się zwieść, nie daj się zwieść w kwestiach finansowych jakimś pozorom, bo to się okaże po prostu nieprawdą. Zobaczmy, moi kochani, praca, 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 arcykapłan i rycerz buław. Arcykapłan. Arcykapłan to jest karta wiedzy przede wszystkim, wsparcia ze strony autorytetów, korzystania z pomocy autorytetów, doradztwa kogoś, doradca zawodowy może tu być pokazany, na przykład dla niektórych osób, prawda? Duże zaangażowanie, jeżeli ktoś ma jakąś pracę pokazaną, czy planuje jakieś szkolenia, to tutaj jest również to pokazane. Rycerz buław pokazuje albo jakąś osobę spod znaku z żywiołu ognia. Tutaj arcykapłan może również pokazywać Waszą energię, jak najbardziej. Więc to jest doradztwo może dla Was jakieś, szkolenia, studia wyższe i cesarzowa, więc Właściwie ta praca jest pokazana dobrze. Rozsądek jest w karcie arcykapłana i wsparcie, i tutaj w cesarzowej też jest wsparcie jakieś, finansowe bardziej. Więc wydaje się, że w pracy jest skuteczność pokazana, po prostu nauka. No musiałabym wiedzieć, jakieś pytanie mieć do tego, żeby więcej na temat karty arcykapłana, natomiast ten arcykapłan może oznaczać w pracy jeszcze jakieś organizacje, takie organizacje użyteczności publicznej, fundacje na przykład, powiedzmy fundacje, albo jakieś grupy wsparcia, albo jakieś kluby, nawet kluby sportowe też, prawda? Grupa, która w grupie siła, o tak można powiedzieć, w grupie siła. A jeszcze dodatkowo ta grupa poparta jakąś mądrością osoby, która ma dużo doświadczeń i wiedzy, no to już jest w ogóle super, tak? Także praca jest pokazana dla Was bardzo dobrze, z finansami jest związane dosyć duże tutaj ryzyko. No i w takim razie zobaczmy, moi kochani, co jest na radzie. Rada dla osób spod znaku byka. Chyba że ktoś ma jeszcze jakąś pracę związaną z organizacją, na przykład, albo stara się o taką pracę lub no, działanie jakieś, praca związana z organizacją przyjęć weselnych, ślubów lub czegoś takiego. To może być pokazane na sierpień dla niektórych osób. Może taki kierunek dla niektórej osoby jest pokazany. Bo często mnie pytacie na czytaniach prywatnych, co tu robić dalej zawodowo, tak? Jaki kierunek wybrać? Więc może to jest kierunek dla kogoś. Byk, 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 rada na sierpień. Związek. Tytuł karty Związek i już czytam, moi kochani. Twoją najważniejszą relacją jest związek z sobą samym i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek ze swym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną.
Super. To cudownego sierpnia. Wszystkiego najlepszego, udanych pomysłów, <laughs> ostrożnie z niektórymi rzeczami, o których mówiłam. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję za wszystko, zapraszam do prywatnych czytań i dziękuję za dzisiejsze oglądanie, oczywiście za Wasz czas. Do następnego razu.